Witam serdecznie. Tego się nie spodziewaliście. No kto się spodziewał? Ty się spodziewałeś, ty się spodziewałeś, ty się spodziewałaś?
<laughs> Nie spodziewałam się.
Nie spodziewałem się. Nawet ja tego jeszcze dziś rano się nie spodziewałem. Będziemy testować najlepszą restaurację w Krakowie. I dlaczego taki content? Testujemy restaurację, bo chcę was zapytać, czy wy w ogóle taki content lubicie. Chcę wam pokazać coś całkowicie innego, coś totalnie niezwiązanego z moim contentem i zobaczyć, jak wy na to reagujecie. Ten film może mieć tysiąc wyświetleń, mnie to nie obchodzi. Jak będzie miał, to go usunę. <laughs> Ale bo ja mam takie przeświadczenie, że widzowie Valoranta mają tak. Oni śpią i tak. Reyna? Kurde. Ojejciu, spokojnie. Minus sto dwadzieścia. No wejdą. Zero ma, zero ma. O, o, myślałem, że przegraliśmy. Nowy akt. <laughs> Kurde, dobra, nie wiem. No w sensie tak sobie to wyobrażam. Może nie dokładnie, ale no nie wiem, czy, czy wy chcecie coś takiego? Ja mogę daily vlogi wam robić normalnie. Ja mogę wam daily vlogi robić tego jak... I, i, z wszystkiego. Mogę wam codziennie nagrywać vloga na ten kanał, tylko nie wiem, czy chcecie. Wracając, słuchajcie, do sedna filmu. Testuję najlepszą restaurację w Krakowie i jeszcze nie wiemy nawet, jaka to jest restauracja.
Dlatego googluj, idź po telefon.
Dlatego idę googlować.
A czemu tam nie posprzątałeś?
Albo zapomniałam. Dobra, a może bym usiadła?
<laughs> No możesz usiąść.
Dobra, to ja usiądę sobie tutaj.
Ale na tej tle walizki.
Aha, dobrze. To, ja, to może na tle choinki.
<laughs> No i było git.
Jest drugi luty i pokaż, co jest po prawej.
No bo ja nie wiem, gdzie ja mam dać te ozdoby świąteczne.
Dobra, to stań sobie tu za mną. O, najlepsze restauracje. Ale to jest pierwsza, czy... O, dobra, najlepsza restauracja w Krakowie to Minoas Greek Tavern, serwująca greckie jedzenie. Według niektórych gości lepsze niż w Grecji. Ej, a ty mówiłaś, że właśnie to też coś takiego jest najlepsze, nie?
No to o tym mówiłam, bo ja byłam na tej stronie i też to czytałam.
Aha, na tej stronie byłeś po prostu.
No.
Dobra, ale ja bym jeszcze poszukał. To jest niemożliwe, ja w to nie wierzę. Jakim cudem każda strona ma inną najlepszą restaurację w Krakowie? No to jest niemożliwe, że nawet tam w top pięć nie ma podobnych. Tam po prostu każda strona to jest inne top dziesięć restauracji, całkowicie inne. Mi się wydaje, że to jest wszystko ustawione. W sensie, że to działa w ten sposób, że oni mają współpracę z tym lokalem i tam kurde sobie zrobią artykuł taki, co o nich pisze pozytywnie i ich dadzą na pierwszym miejscu. A reszta to jest jakieś losowe top dziewięć, nie? Polska Gąska. Ale to jest też taka restauracja, typowa restauracja. Kurwa, tam kalmary serwują, ludzie, kto to je? Ej, kto je kalmary? Jadłeś kiedyś kalmara albo ośmiornicę?
Nie, ale...
Ośmiornicę, bo kalmary to jeszcze słyszałem, ale ośmiornicę. Kto idzie do restauracji i zamawia ośmiornicę?
Ej! Mój widz je ośmiornicę. On mówi, że takie pyszne ośmiornice robi.
Twój widz je ośmiornicę i mu jeszcze je robi.
Tak.
Tysiąc łapek pod tym filmem i jem ośmiornicę.
Ej, dobra, nie wiem, czy to do... Widzowie, patrzcie, jaką sobie skrzynkę kupiłem w ogóle.
Nie mam, no, co za gość.
No, słucham, mów. No, o, o co myślisz o mojej skrzynce?
<laughs> Myślę, że...
Nie, podejdź tu, podejdź tu. Co myślisz o mojej skrzynce? I co do niej masz?
Myślę, że ta, ta oto skrzynka jest giga bezużyteczna, bo co do niej włożysz?
Nie.
Po co? Po co ci ona?
Przy... Nie, dobra, nie, dobra, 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 dobra.
Gdzie ją weźmiesz?
Ja normalnie wczoraj jesteśmy sobie w Carrefour i ja idę i idę i ta skrzynka, złóż ją, żeby pokazać wam, jaka była.
Może ja nagram, jak ją składasz.
Nagraj, nagraj, no. No plus minus była tak złożona, co nie? I ja mówię, i ja nie mogę. Jaka fajna skrzynka składana. No i, no i kto by nie chciał takiej skrzynki, nie rozumiem.
Ale no ty podszedłeś, wziąłeś ją i wsadziłeś do koszyka. Jak...
Tak, no bo jest fajna, no normalnie możesz sobie tu wsadzić jakieś rzeczy i jest składana.
Ale ty nawet nie pomyślałeś ani sekundy przed tym, jak ją wziąłeś.
Ale bo fajna była grafika pod tym promująca, tak fajny sobie był taki starszy pan i on w tym jabłka niósł sobie.
<laughs> Naprawdę?
I mi to się... No, no nie wiem, fajny wynalazek, fajna skrzynka.
Nie sądziłam, że ktoś się będzie tak cieszył ze skrzynki.
Ale ja naprawdę... Minoas Greek Tavern to ma na Google cztery przecinek osiem opinie, co nie jest najwięcej, bo są takie, co mają cztery przecinek dziewięć, ale te, co mają cztery przecinek dziewięć, to mają mało opinii, to ma bardzo dużo opinii. Kurde, fokus się nie łapie. Plus do tego jest taka strona, która się zajmuje jedzeniem i tutaj właśnie jest to na pierwszym miejscu, więc myślę, że temu zaufamy, co? Będziemy sobie greckie jedzonko jeść, co ty myślisz?
Fajnie.
A to jest Antoś. Wychodzimy. A nie, bo będą wiedzieć, gdzie mieszkamy. Poproszę o windę. Też prosisz o windę?
Proszę.
Dziękuję. Nie lubię jechać windą, bo mi się zawsze kręci potem w głowie.
A ja zamknęłam drzwi?
Ona zawsze się pyta, czy zamknęła drzwi. Zawsze. Czapki nie wziąłem, czapki nie wziąłem, musimy szybko pieniądze. <laughs> Życie na przypale to jest całe... Ej, mam jednak. Nie, nie mam, żartuję, nie mam, nie mam.
Życie z youtuberem, pranksterem.
To nie był prank.
Wiesz, gdzie masz tą czapkę?
E, w tym, w tej teczce Zara. Pan już czeka na nas. Dzień dobry. Witam, jesteśmy na miejscu, nagrywam z telefonu, bo jest też fajna jakość, a nie chce mi się wyciągać kamery z plecaka. I to jest tu?
Nie.
Nie? A to gdzie?
Nie wiem, <laughs> myślałam, że ty wiesz.
A, znaleźliśmy, to to. A ty co o tym sądzisz?
Ale chcę jeść!
Ej, a wiesz, a co się je w greckiej restauracji?
Ja patrzyłam, bo ja nie rozumiem w ogóle, co jest napisane na tym menu, bo tam są takie dziwne nazwy.
No. No.
I wszystko wygooglowałam i wzięłam dwa, które wyglądają najpyszniej i coś z tego wybiorę.
Dobra.
Ja bym chyba chciała albo to bym... A czemu to na stronie było tańsze? <laughs>
<laughs> Tańsze.
Dostaliśmy karty. Ja nie wiem, czy chcę tu wyciągać kamerę, chyba dobrze z tego widać. Dobra, wybieramy. Bierzemy te pierożki, bierzemy mousakas i bierzemy te souvlaki kurczak. Zobaczymy, jakie będą duże... <laughs> Co? Zobaczymy, jakie będą duże porcje. Jak nie będą jakieś mega duże, to możemy sobie deser wziąć, bo będziemy mieć miejsce na deser. Ej, mam pomysł. Odpalę timer i zobaczymy, ile czekamy na dostawę. To jest też ważne w ocenie, co?
To ja, jak coś.
Ulala. Uwaga, test. Dobre. Nie wiem co to, ale dobre. Ocenka przystawki?
dziesięć na dziesięć, ale bardzo dobry ten serek.
Ocena przystawki?
<laughs> A nie powiedziałam przed chwilą?
Ale urwało, bo pan przyniósł nam pyszne pierożki.
Mówiłam, że dziesięć na dziesięć, bo bardzo dobry ten twaróg był.
Ej, dobra, testujemy.
Mhm.
Dzień dobry. Mega chrupiące.
No ja mam ciebie nagrywać tylko czy...
I to jest tzatziki? Bardzo gładko wchodzi. Takie mięciutkie wszystko jesz. Mega fajna konsystencja.
A co jest w środku?
Bo to jest chrupiące na zewnątrz, ale bardzo miękko się to je.
No co jest...
W tym jest szpinak i serek taki jakiś. <laughs> Nie wiem jaki. Testuj.
Ale fajne w ogóle jest.
Weź sobie tego, weź sobie tego trochę. Jak?
Panu wam się ja powiem.
No mega, rozumiemy.
Tak? Wszystko mi smakowało dziesięć na dziesięć.
Zjedzone. Mi też, no mega dobre były te pierożki.
No.
I te pomidory były takie mega świeże, fajne, nie? Cebulka tak samo. No pierożki myślę, że dycha. No. Witam. Ile było czekane? Zobacz stoper.
Patrz.
Mm. O, tyle czekaliśmy.
Ale jakie fryty dobre.
Ona mi podbiera frytki, ona jest największą fanką frytek na świecie.
Tak, ale one się rozpływają w buzi, weź sobie.
A daj mi twojego spróbować. Kurczak, mega fajny, szaszłyczek. W tym jest jakaś przyprawa, której nigdy nie jadłem, nie? Witam serdecznie. Jak ty oceniasz? Od jednego do dziesięciu najpierw, albo nie, może na końcu. Warto zaznaczyć, że często jest tak, idziesz sobie na przykład do Maka, bierzesz sobie jakąś kanapeczkę, załóżmy, że jest to drwal i po połowie drwala, albo jak już zjesz tego drwala, to czujesz się po nim źle, wiesz, tam było bardzo dużo kalorii, mega dużo sera i tak dalej, źle się potem czujesz, a tutaj czegoś takiego nie ma. Zjedliśmy naprawdę bardzo dużo i mega dobrze się potem czujemy. Ja się czuję jakbym, jak nowonarodzony tak w sumie, nie?
<laughs> No ja też. Jakbym nie zjadła tego, tego czegoś z laktozą?
Musisz głośniej mówić, bo cię w ogóle nie słychać.
Jakbym nie zjadła tego czegoś z laktozą, to by było jeszcze lepiej.
A, bo ogólnie deser miał laktozę, a Roza nie toleruje laktozy. Dobra, jak chodzi o pierożki, to myślę, że się zgodzimy, że dziesięć na dziesięć.
No, to prawda.
Z zewnątrz chrupiące, ale bardzo mięciutkie jak ugryziesz. O, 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 jak masz polskie pierogi, co nie?
Mhm.
Załóżmy <laughs> ruskie. Polskie pierogi ruskie, rozumiesz?
Tak.
To jak sobie je gryziesz, to one są mięciutkie, co nie? I te pomimo tego, te pierogi, te pierożki, pomimo tego, że one były chrupiące na zewnątrz, to jakbym jadł z zamkniętymi oczami, to bym po prostu myślał, że jem sobie pierogi ruskie podsmażone lekko. Akurat jedzie tutaj...
Ale one były takie inne, to ciasto było.
No inne, inne mówię, ale jakbym miał zamknięte oczy, to bym myślał, że to są po prostu podpieczone, bo są bardzo mięciutkie, czyli na plus.
Mm.
Bo jest chrupnięcie, ale jak gryziesz, to jest mięciutkie wszystko.
Tak, tak.
No, mega fajne. Też w ogóle w środku był tylko szpinak i ser jakiś. Yy, nie wiem jak, nie mam pojęcia, źle się przygotowałem do filmu, ja nie jestem kucharzem.
<laughs>
Ja zawsze jadłem takie tzatziki, że miałeś jogurt, starty ogórek kiszony, dużo czosnku, pieprz, sól. Dobre było, dobre, takie domowe tzatziki mega dobre. I szczerze mówiąc, nawet nie wiem, czy nie wolę domowe, nie? Bo się przyzwyczajam do tego. Ale to było inne po prostu, takie prawdziwe tzatziki, ale ja wolę te domowe tzatziki. Co nie zmienia faktu, że to było mega dobre. Jeśli chodzi o kurczaki, frytki i tam były takie pity fajne, śmieszne.
Mhm.
To pita była mega dobra, wiesz, chrupiąca z zewnątrz, mięciutka w środku, bardzo fajne. Co do frytek, to ty się wypowiedz, bo ty jesteś ekspert od frytek.
Jezus, ale frytki były tak dobre, one się w buzi rozpływały, na zewnątrz były takie chrupiące, a w środku miały tyle ziemniaka i ale no bo tak było, tam się wszystko rozpływało w buzi, przysięgam ci, tam było wszystko tak dopięte na ostatni guzik, że ja bym tam mogła jeść codziennie, znaczy nie, bym się przejadło, ale na pewno tam pójdę znowu.
Ej, dobra, ale o wszystkim mówimy, że na zewnątrz chrupiące, w środku miękkie. No, kurczaczek bardzo fajny, no kurczak to chyba najbardziej podstawowy, więc tak.
No.
A co do tego, co ty miałaś, co, jak to się nazywało?
Nie wiem, coś na M z taką dziwną nazwą.
No, jakieś Mondini, nie wiem jak dokładnie się nazywało.
Coś, co smakowało trochę jak lasagna, tylko że z cynamonem.
No, to było...
Bardzo czuć było ten cynamon i mo trochę za bardzo.
I sałatka była dobra, ale ten sos na sałatkę mi osobiście nie siedział.
No. Nie, mi smakował bardzo.
Ja mam wrażenie, że ja bym wolał same, same, bez sosu, bez polanego.
Mm, za suche by to było.
Ogólnie mega dobre. Opinia ludzi, którzy się nie znają za bardzo na kucharstwie, kulinarstwie.
Czyli polecasz.
Przychodzisz, jesz, bardzo smaczne i nie jest ci po tym, tak, deserek za darmo, no to fajne.
Jeszcze deserek masz za darmo.
Bo przystawka to jest w większości restauracji, ale deserek za darmo?
No.
No fajnie, plusują. No i czujesz się potem po prostu najedzony, ale nie przejedzony, wiesz, nie mdli cię.
Tak, no.
To jest najważniejsze, mi się wydaje. Więc ogólnie myślę, że czy jest to najlepsza restauracja w Krakowie, nie powiem, bo ja <laughs> nie jadłem zbyt wielu. Ale jest to na pewno bardzo dobra restauracja.
Jedna z, jedna z najlepszych, imo.
No w rankingach taka była, więc być może tak jest, ale kto wie. <sighs> Co, idziemy się do domu, co?
Idziemy, no.